Historyczna dominacja Red Bulla, niesamowity comeback McLarena i niezmiennie to samo Ferrari. Tak właśnie wyglądał sezon 2023. Dla niektórych do zapomnienia, a dla innych wręcz przeciwnie. I to właśnie na tych największych wygranych zakończonego już sezonu Formuły 1 skupimy się w tym momencie. Lewis Hamilton, mimo że ma za sobą kolejny, drugi już sezon bez zwycięstwa w wyścigu, tak w porównaniu do poprzednich mistrzostw, te myślę, że może zaliczyć do udanych. Kierowcy Mercedesa zaledwie 6 razy udało się stanąć na podium, jednak obok Maxa Verstappena jest jedynym kierowcą, który jeśli dojeżdżał do mety, to robił to w czołowej dziesiątce. Ta konsekwentność w zdobywaniu punktów sprawiła, że Brytyjczyk już na rundę przed końcem zapewnił sobie pierwszy raz w karierze trzecie miejsce w klasyfikacji końcowej z dorobkiem 234 punktów, czym niewątpliwie pomógł Mercedesowi w wywalczeniu wicemistrzostwa konstruktorów. Kolejny weteran królowej motorsportu, który jak wino im starszy tym lepszy, czyli Fernando Alonso. 8 miejsc na podium i aż 206 punktów. To liczby, jakimi w roku 2023 może pochwalić się dwukrotny mistrz świata, który po przenosinach do Astona Martina zaliczył najlepszy sezon od 10 lat. Po bardzo dobrym początku sezonu wydawało się, że Hiszpan może być najgroźniejszym rywalem Checo w walce o wicemistrzostwo, ale przez spadającą formę brytyjskiego zespołu i wymagającą drugą część sezonu, reszta stawki odrobiła straty. Jednak mimo tego Fernando tylko 3 razy opuszczając punktowaną dziesiątkę, utrzymał wysoką pozycję, kończąc sezon na czwartym miejscu. A jeśli ty nie chcesz opuścić kolejnych materiałów o F1, zostaw subskrypcję i bądź ze wszystkim na bieżąco. Gdyby po Grand Prix Bahrajnu ktoś powiedziałby, że Lando Norris do samego końca będzie walczył o czwarte miejsce wśród kierowców, zapewne zostałby wyśmiany. Jednak Brytyjczyk od poprawek McLarena wprowadzonych podczas weekendu w Austrii na dobre zawitał w ścisłej czołówce i odjechał najlepszy sezon w swojej karierze. Wystarczy zresztą zobaczyć na statystykę, która mówi, że od Grand Prix na Red Bull Ringu poza mistrzem świata to właśnie kierowca McLarena zgromadził na swoim koncie najwięcej punktów, stając w tym czasie dziewięciokrotnie na podium, wliczając w to sobotnie sprinty, i właśnie dlatego jest on w gronie największych wygranych, mimo że wyścigu dalej nie wygrał. Zwycięstwem natomiast może pochwalić się zespołowy partner Brytyjczyka, Oscar Piastri. Oczywiście był to tylko sprint, ale wygrana to wygrana. Poza tym Australijczyk dwa razy meldował się na podium w niedzielnym wyścigu, cały czas prezentując tempo zbliżone do bardziej doświadczonego kolegi. I nawet mimo tego, że w ostatecznym rozrachunku zdobył dwukrotnie mniejszą ilość punktów od Lando, myślę, że można nazwać go rewelacją sezonu. W końcu jest on najlepszym debiutantem od czasu zawitania do F1 Charlesa Leclerca w roku 2018. Liam Lawson to kolejny kierowca, dla którego również sezon 2023 był debiutancki i również może on go zapisać na duży plus. Nowozelandczyk, korzystając na nieobecności Daniela Ricciardo, wskoczył do bolidu Alfa Tauri i pokazał się w królowej motorsportu ze znakomitej strony. Najbardziej pamiętny z jego 5 występów może być wymagający weekend w Singapurze, gdzie junior Red Bulla zdobył swoje pierwsze punkty, ale poza tym trzeba pamiętać, że dwukrotnie kończył wyścig tuż za czołową dziesiątką i jako pierwszy w tym roku wyprzedził na torze Maxa Verstappena, co może zapisać sobie do CV. Nie wiem jak dla was, ale dla mnie 21-latek zasłużył sobie na kontrakt w Formule 1.
Max Dominator Verstappen. Tak od w zasadzie 2 lat można już nazywać Holendra, który jeździ po prostu w swojej lidze. Z początku były niewielkie problemy, jeśli można to tak w ogóle nazwać, ponieważ w pierwszych 4 wyścigach dwukrotnie przegrał z Checo, jednak później z każdym kolejnym Grand Prix mogliśmy tylko dopisywać 25 albo 26 punktów na konto kierowcy, który zdobył mistrzostwo z kosmiczną przewagą nad resztą stawki. Jeszcze minimum 2 takie sezony i Max będzie gotów pobić, wydawałoby się, niebotyczne rekordy Lewisa Hamiltona czy też Michaela Schumachera. To byli najwięksi wygrani w roku 2023, jednak wyróżnienie trafia do Alexa Albona za totalne zdominowanie rywalizacji wewnątrzzespołowej, Carlosa Sainza za wygranie wyścigu jako jedyny kierowca spoza Red Bulla, Yukiego Tsunody, który zaliczył chyba największy postęp wśród wszystkich kierowców, oraz Sergio Pereza za mimo wszystko dowiezienie do końca swojego pierwszego wicemistrzostwa kierowców. A dla Ciebie kto jest największym wygranym ubiegłego sezonu? Daj znać w komentarzu, a jeśli jeszcze nie widziałeś, to kliknij tutaj i zobacz, jak rzeczywiście dobry jest Max Verstappen.